Eee, gratulacje wielkie! Śmigaj na metę!
Dokąd dzisiaj jedziesz? Do Oporu?
Opór.
Czyli do Gdańska.
Nie no, aż taki opór to nie. Dobra, wychodzi na to, że nie mogę przełączać przerzutek. Znowu mam takie mieszane uczucia. W sumie na każdych ultra. Z jednej strony cieszę się, że to już koniec. Wszystko mnie boli, mam dość. Ale z drugiej strony szkoda, że to już się kończy, ta przygoda. Brawo! Brawo! Skądś to znam? Że bez zapasu dentek to już nie to samo. A praktycznie zjazdy, no to cały czas na hamulcu. No jadę zachowawczo. Trzeba coś tu podregulować. Ale widoczki!
Jednak wjechał pomiędzy.
Oh.
Pięknie!
Ale zimny wiatr.
Witam wszystkich widzów. Powiem Wam dzisiaj o moich planach ultra na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. No i mała informacja dla Was, ale to później. Przynajmniej już nie będzie pytań, gdzie jest boczek. A więc pierwsza impreza będzie to Robinsonada. Już od jakiegoś czasu się czaję na tę imprezę. Jest teraz okazja wystartować, ale pojadę sobie nie, bo to była wersja kujawsko-pomorska zazwyczaj. Nawet część trasy przebiegała przez moje tereny bardzo dobrze znane, czyli Brodnicki Park Krajobrazowy i Górzeńsko-Lidzbarski Park Krajobrazowy. Bardzo fajne tereny. Można tam nawet ciekawe przewyższenia zrobić. Jest to dosyć pagórkowaty teren. Ale ja dla odmiany wystartuję sobie w wersji mazowieckiej. Niestety trasa jeszcze nie jest znana. A ja nigdy tak po mazowieckim nie jeździłem. Szczerze mówiąc, to mało ludzi wybiera jakby na cele turystyczne mazowieckie, żeby sobie pojeździć rowerem. Także jestem ciekaw tego regionu, co mnie tam spotka. Wyciągnąłem sobie ściągę, żeby powiedzieć Wam właśnie o tym, że ta Robinsonada ma trzy jakby poziomy. Czyli trasę białą do przejechania sto pięćdziesiąt kilometrów, limit czasu dwadzieścia cztery godziny. Trasę zieloną dwieście pięćdziesiąt kilometrów, limit czasu trzydzieści pięć godzin i trasę pomarańczową pięćset kilometrów, limit siedemdziesiąt pięć godzin. Ja oczywiście wybieram pięćset kilometrów. Także widzimy się dwudziestego dziewiątego lipca. Póki co to mało osób jest zapisanych. Będzie dosyć chyba kameralna impreza. trzydzieści pięć osób jest obecnie zapisanych. Także wolne miejsca jeszcze są. A teraz Twój ruch. Druga impreza ultra, w jakiej wystartuję, to będzie Warta osiemset. Warta osiemset, czyli osiemset kilometrów przy, przy Warcie, coś mniej więcej jak Wisła tysiąc dwieście. Tylko że tu mamy osiemset kilometrów właśnie przy rzece Warcie. Zapowiada się mega wyrypa. Trasa na pewno będzie taka przygodowa, nie będzie, nie będzie nudy na pewno.
No, dystans osiemset kilometrów też niczego sobie. Także będzie ciekawie. Impreza zaczyna się dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W sumie nie spojrzałem, ile tam jest ludzi zapisanych, ale, ale możliwe, że jeszcze wolne miejsca są, także możecie się zapisywać. Także Robinsonadę planuję polecieć sobie na Romecie Wikingu M T B z dziewięćdziesiątego czwartego roku. No nie ma jeszcze on tych modyfikacji, które planuję. Przejadę go używając nawigacji I G S sześćset trzydzieści. Także będzie to też test dla tej nawigacji na takich długodystansowych trasach. No a Warta osiemset, no to standardowo Romecik Aspre. Możliwe, że zmienię opony, ale jeszcze się zastanawiam. I możliwe, że wybiorę węższą oponę, taką bardziej przełajową. Tyle informacji na dzisiaj. No i jeszcze chciałbym poinformować, że na moim kanale teraz przez grudzień, może nawet styczeń, planuję przerwę od nagrywania na YouTubie. No grudzień niestety bardzo słabo mi się ustawia, także nie będę miał nawet czasu cokolwiek nagrać. Styczeń też się tak zapowiada niestety. No i to by było na tyle. Do zobaczenia kiedyś tam na szlaku. Na razie.